Witaj. Iorweth pokłócił się z Vernonem Roche'em.
Spodziewałam się, że może do tego dojść.
Przez ciebie.
To nie był najlepszy pomysł w Wiedźminie.
Widzę, że humor dopisuje.
Aha.
Vernon Roche. Tacy ludzie lubią robić głupie rzeczy.
Wiem o tym.
Posłużyłaś się nim.
No tak.
A Iorweth?
Jest niewinny. Nie chciałam nikogo oszukiwać. A potem było już za późno.
Wiem, co chciałaś.
Przykro mi, że cię rozczarowałam.
Czyste, nieskazitelne kurestwo.
Coś jeszcze?
Bywaj. Roche, sprawy się trochę skomplikowały.
O czym ty mówisz?
To ja uprzedziłem Iorwetha o zdradzie.
Wiedziałem. Cholera, wiedziałem, że to ty.
Co, śledziłeś mnie?
Chędosz się, suczysynu.
Vernon, nie kłóćmy się.
Nieważne, ale obaj wiemy, kto tu się zachowuje jak kutas.
Nie rób mi wyrzutów.
Bo co? Co mi zrobisz?
Uspokój się. Jesteś głupcem, Vernon. Iorweth jest wyjątkowy, inny niż wszystkie elfy.
Wystarczy.
Piękna, szlachetna istota.
No kurwa, Geralt!
Ach, jest jeszcze coś, Roche.
Mów dalej.
Saskia okłamała cię.
Co?
Iorweth nie miał z tym nic wspólnego.
Skąd wiesz?
Powiedziała mi.
Szlag by to. Mogłem się tego spodziewać.
I co teraz? Nie będziesz mógł chędożyć.
Za kogo ty mnie masz, Geralt? Iorweth, to było coś więcej.
Jasne, biedactwo.
Nie wkurwiaj mnie.
Strasznie nerwowy jesteś.
Skurwysyn.
Nie obrażaj się. Piętno zdrajcy łatwo odcisnąć. Trudniej się go pozbyć.
Zrozumiałem przesłanie.
Jeszcze jest nadzieja.
Masz rację. Wiem, że nie będzie to łatwe.
Niestety, teraz jest już daleko stąd.
Cholera.
Chodźmy stąd, Vernon. Przy piwie lepiej się rozmawia. Ja stawiam.